Hrabia Hubert, pomimo zaniedbanej młodości, pomimo rodzaju życia, jaki prowadził, nie potrafił zagłuszyć w sobie, zniszczyć przyrodzonych darów. Dowcipny, przebiegły, czego nie umiał, domyślał się, o czym nie wiedział, przeczuwał. Gdyby cokolwiek chciał popracować nad sobą i mniej kochał próżnowanie, sybarytyzm, mógłby być bardzo przyzwoitym człowiekiem. Ale nałóg używania zasłaniał mu uczucie potrzeby nauki i pracy. Tym więc był, czym go uczyniła natura, która, można powiedzieć, usposobiła go na daleko znakomitszego człowieka, niżeli nim stał się. Wszakże zachował jeszcze mimo zaniedbania się wielką wyższość umysłową. Uczucie swej wartości robiło go szyderskim. Powiedzieliśmy, że potrzebował towarzystwa, ale takiego, z którym by wcale nie był obowiązanym przymuszać i zwyciężać. Jednym słowem, hrabia Hubert dworu i dworzan, nie towarzystwa chciał z ludzi. O 100 lub 200 lat wprzód byłby się otoczył klientami i błaznami. Teraz musiał się uciec do darmozjadów. Żyć sam na sam z sobą było mu nieznośnym. Gotów był, jak ów bohater podania, wychodzić na trakt i wabić gości, ale zawsze z warunkiem, żeby oni stosowali się do niego i służyli mu za marionetki bez woli i władzy własnej. Otaczał się więc Hubert takowymi ludziskami, którzy wkoło niego dworowali i błaznowali. Ksiądz kwestarz, stroiciel fortepianów wędrowny, pijaczysko jakieś, zawsze miesiącami, czasem latami całymi bawili w pałacu. On ich poił, karmił, szydził z nich, figle im płatał, mistyfikował, śmiał się i